Wiecie, czego zabrakło Elizjum i Niepamięci? Riddicka. Riddick, zdradzony o świcie przez wierchuszkę Necromongerów, trafia na opuszczoną planetę, na której wszystko chce go zabić. Były przestępca wie, że będzie musiał się z niej wkrótce wydostać. Do tego będzie potrzebował polujących na jego głowę najemników. Jak na film o niewielkim budżecie zrobiony bez wsparcia wielkiego studia, efekty specjalne stoją tu na naprawdę przyzwoitym poziomie. Gratką dla wielbicieli klasyki będzie występ znanej między innymi z Battlestar Galactiki Katee Sackhoff. Świetny jest Jordi Mollà jako bezlitosny najemnik Santana, a dobrej obsadzie przewodzi Vin Riddick Diesel. Jeśli obawiacie się, że wasz film nie jest wystarczająco dobry, dodajcie do niego zwierzątko. Kilkadziesiąt pierwszych minut Riddicka jest jak Jestem legendą z Willem Smithem. Riddick i jego słodki kosmiczny psiak kontra cała planeta. Potem schemat przypomina ten znany z Pitch Black, ale jest to o kosmos lepsze Pitch Black. Nadal nie jestem przekonany do mamroczącego Vina Diesela, ale Riddick to bohater w starym stylu, o jakiego dzisiaj bardzo trudno. Takich twardzieli nie mieliśmy w kinie od lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych i właśnie do takich obrazów nawiązuje Riddick. Pitch Black ma swoich wiernych zwolenników, ale film brzydko się zestarzał, aktorzy byli w nim katastrofalni i mi nie przypadł do gustu. Kroniki Riddicka, będące swego rodzaju gwiezdnymi wojnami dla ubogich, wprowadzały jakąś mitologię i oglądałem je już z pewną przyjemnością. Do trzech razy sztuka. Riddick to ten rzadki przypadek, w którym trzecia część jest zdecydowanie najlepsza ze wszystkich. Szkoda, że to science fiction bez ambicji, ale hmm, może właśnie dlatego jest to najlepsze science fiction od wielu miesięcy? A teraz kolejna edycja naszego konkursu. Znów dla pięciu osób mam ważne do końca roku elektroniczne bilety na dowolny seans do dowolnego kina Helios. Listę wszystkich kin i inne szczegóły możecie znaleźć w opisie tego filmu na YouTubie. Aby wygrać, musicie zasubskrybować na YouTubie kanał To Jest Kino oraz kanał naszego partnera Heliosa. Jeśli oglądacie mnie teraz na YouTubie, to właśnie pojawiła się szybka podpowiedź, jak to zrobić. I odpowiedzieć na dwa pytania. Pytanie pierwsze. W jakim innym filmie science fiction zagrał w tym roku Karl Urban, wcielający się w Riddicku w rolę Lorda Vaako? Na pewno znajdziecie recenzję tego filmu na To Jest Kino. I pytanie drugie. Jaka jest pierwsza myśl, która przychodzi wam do głowy, gdy dowiadujecie się, że jakiś film nosi tytuł Polski film? Odpowiedzi nadsyłajcie do wtorku dziesiątego września włącznie na adres to jest kino wideo małpa gmail kropka com. Oprócz odpowiedzi na pytania podając również swoją YouTube'ową nazwę użytkownika. Powodzenia i miłego seansu!